Z różnego rodzaju masowymi przepływami ludności, które czasami zmieniają się nawet w katastrofę humanitarną. I od pewnego czasu mówi się o tym, że zarówno państwa bałtyckie, jak i Polska stanie się, staną się miejscem, na którym w krótkim czasie pojawi się wiele osób, wielu migrantów. Niektórzy mówią o trzech milionach, dwóch milionach, milionach. Nie chodzi o to, żeby się licytować, chodzi o to, żeby zastanowić się, co to znaczy i czy Polska jest gotowa. Państwa i moim gościem jest pani doktor Marta Kindler z Ośrodka Badań nad Migracjami Uniwersytetu Warszawskiego, Instytut Stosowanych Nauk Społecznych Uniwersytetu Warszawskiego. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Myślę, że pierwsze, pierwsze skojarzenie, które może być yy, takie nieoczywiste, to jest, jak to się stało, że oto mamy migrantów, których chcemy witać z otwartymi rękami, a z drugiej strony mamy, czy mieliśmy, pewnie wciąż mamy migrantów na granicy białorusko-polskiej, przed którymi chcieliśmy nasze podwoje zamykać. Stawiamy mury, stawiamy kolczaste zapory i tych boimy się, a tych witamy.
Mhm. No tak, to jest oczywiście paradoks i ja może uściślę od razu. Tak na, de facto to, co się działo na polsko-białoruskiej granicy i nadal się dzieje, te osoby musimy nazwać uchodźcami, tak? I, i to, co teraz się dzieje też na granicy z Ukrainą, te osoby też uciekają w tym momencie przed wojną, przed zagrożeniem i to są de facto uchodźcy. Oczywiście ten status, czy należy się tym osobom status uchodźczy, to trzeba sprawdzić, ale te osoby mają prawo zgłosić wniosek o, o status uchodźcy. Jest to, no, jest to bardzo trudna sytuacja, tak? Bo z jednej strony ja no, bardzo jakby pozytywnie widzę to, że teraz jakby wszystkie ręce na pokład, tak, przyjmujemy uchodźców z Ukrainy. Jest to bardzo ważne. Obecnie oni po prostu mogą wjeżdżać, tam już są kolejki na granicach, ale są dopuszczani, są organizowane w tym momencie centra takie pomocy, interwencji, żeby, żeby mieli jakby, żeby otrzymali jakby pierwszą um, pomoc taką um, i, i, i medyczną. Um, Natomiast rzeczywiście na granicy polsko-białoruskiej no, tych um, osób, które tam próbują się przedostać, nie przyjmuje się, odrzuca się w tym momencie i nie daje im się tej możliwości złożenia tego wniosku o status uchodźcy i no, de facto Polska tym samym łamie swoje zobowiązania międzynarodowe, tak? Czyli tak, tak zwaną konwencję genewską, którą ratyfikowała.
Czy mm, tak, czy, no, bo myślę sobie, że oczywiście to jest piękne i wspaniałe, że wszyscy chcemy przyjmować osoby potrzebujące pomocy, osoby uciekające przed wojną, ale pewnie lepszy, lepszy niż hurra optymizm jest jakiś systemowy zestaw rozwiązań. Czy takie rozwiązania w Polsce istnieją? Czy da się stworzyć system wsparcia osób uciekających przed wojną w ciągu, nie wiem, tygodnia, dwóch, trzech, kilku miesięcy?
No, systemowy taki, systemowe podejście wsparcia powinno było być już dawno przygotowane. Niestety tak się nie stało. W danej chwili oczywiście dobrze jest, że jakby to się dzieje, co się dzieje, tak, że już wiadomo, że będą te punkty wsparcia na granicy, że województwa już w poszczególnych województwach jest zadeklarowane, że w każdym województwie będą ośrodki, które będą przyjmowały tych uchodźców, ale no niestety no Polska nie ma tak naprawdę takiej doktryny migracyjnej. Miała ją, ale obecny rząd taką politykę, taką wizję tego, tak jak właśnie przyjmować między innymi też uchodźców, tak, bo to jest kwestia oczywiście też kontroli granic, rynku pracy, ale też właśnie kwestia, jak podchodzić do tak zwanych migracji przymusowych. I no, taka polityka została, właśnie taki dokument, który już istniał, został odrzucony. Do dziś dnia nie mamy nowego. Ośrodek Badań nad Migracjami w lipcu zeszłego roku został poproszony o konsultację takich założeń kolejnych jakby, tak, tej polityki migracyjnej. I, i tam nawet w miarę sensowne nie były poruszane też kwestie integracji, i, ale w związku z tym, że rozpoczęła się ta wojna hybrydowa, tak, przez Łukaszenkę na, na granicy polsko-białoruskiej, de facto ten dokument, nie wiem, został zawieszony, um, czy też trafił do kosza, tak. Um, No w tym momencie ja nie widzę za bardzo tutaj żadnych takich jakby wcześniejszych systemowych rozwiązań. No my jako Polacy oczywiście mamy tą taką wspaniałą cechę, że mobilizujemy się bardzo szybko, tak, i jakby jest bardzo dużo takich oddolnych inicjatyw, jakby nie tylko deklaracji, ale widać, że rzeczywiście ludzie się organizują, żeby pomóc. Jest, nie wiem, mnóstwo nawoływań do zbiórek, do oddawania krwi. Mamy też oczywiście organizacje pozarządowe, nie ma ich bardzo wiele, ale są organizacje pozarządowe, które mają doświadczenie, jeżeli chodzi o integrację migrantów, o pomoc uchodźcom. Te, te organizacje pozarządowe musiały też no, teraz obecnie działać bez wsparcia ze środków publicznych, ponieważ rząd też zablokował tak naprawdę dostęp do Unijnego Funduszu Azylu, Migracji i Integracji. I, no i też działały też dzięki zbiórkom tak naprawdę, tak? To, to między innymi Fundacja Ocalenie, tak, która prowadziła Centrum Pomocy Cudzoziemcom, tak? I to są różne takie konsultacje psychologiczne, prawne, kursy języka polskiego, tak? Czyli jakby oddolnie sporo tutaj jest rozwiązań wypracowanych, tak? Widzimy to też na przykładzie um, poszczególnych województw, tak, czy też gmin, czy miast, tak, na przykład Pomorze jest takim dobrym też przykładem, tak, gdzie tutaj na, w gminach i miastach są tak naprawdę zespoły, które pracują nad tym, po pierwsze, jak udzielać właśnie informacji migrantom przybyłym, tak, jak przygotowywać szkoły też do, do, do nauczania, jakby, tak, i do integracji dzieci z doświadczeniem migracyjnym. To teraz też, ja myślę, że ten napływ tutaj z Ukrainy osób, które teraz uciekają przed agresją rosyjską, to też no, spowoduje, że my de facto zmieni się ten charakter migracji do Polski jeszcze bardziej. Tak?
Mhm.
On dotychczas był czasowy, dotychczas był przede wszystkim um, zarobkowy, a teraz będziemy mieli rodziny z dziećmi.
No to, to może do tego wątku powróćmy po informacjach, natomiast jak taki system wsparcia, jak, jak takie systemowe wsparcie, systemowe rozwiązania powinny wyglądać, jeżeli chodzi o politykę migracyjną i, i integracyjną?
No takie systemowe wsparcie, no po pierwsze powinien istnieć dokument, tak? Dokument, który mówi, jakie są te główne założenia.
I takiego dokumentu nie ma.
Dokument Nie, takiego dokumentu obecnie nie ma i Polska powinna w takim dokumencie też zadeklarować, czy ona de facto chce, żeby te osoby się osiedlały w Polsce, tak? Bo my mamy bardzo liberalne podejście, jeżeli chodzi o właśnie migracje czasowe, zarobkowe, tak? Mamy dostęp do rynku pracy ułatwiony, ale są spore utrudnienia, jeżeli chodzi o osiedlanie się ludzi, a z tym będziemy mieli teraz do czynienia.
Czyli przede wszystkim dokument, który by, od którego można było się odbić, mówiąc kolokwialnie, i który by rzeczy definiował i ułatwienia dla osób, jeżeli chodzi o osiedlanie się, pracę, rozumiem, poruszanie się, czy w Polsce, czy po...
Tak, no i też oczywiście powinny być rozwiązania związane z tym, jak tak długofalowo i systemowo rozwiązać kwestię przyjmowania teraz uchodźców, tak? Bo Oczywiście ośrodki dla uchodźców powinny być, tak, ale w tych ośrodkach te osoby nie, nie mogą funkcjonować długo, tak? To są miejsca, w których może mogą spędzić do trzech miesięcy, a potem one powinny znaleźć mieszkanie, tak? To są też bardzo konkretne, powinny być rozwiązania też na poziomie lokalnym, tak? Czy mają na przykład dostęp w tym momencie uchodźcy do mieszkań komunalnych, tak? To są tego typu bardzo praktyczne rozwiązania, które powinny być też, jakby kierunek powinien być wyznaczony w takim dokumencie.
Hmm. Hmm. Powrócimy do naszej rozmowy o migracjach po informacjach Radia Tok F M. Pani doktor Marta Kindler z Ośrodka Badań nad Migracjami Uniwersytetu Warszawskiego, Ośrodka Stosowanych Nauk, przepraszam, Instytutu Stosowanych Nauk Społecznych Uniwersytetu Warszawskiego jest Państwa i moim gościem. Informacje już za kilka minut o godzinie jedenastej czterdzieści, a po informacjach wracamy do programu Owczarek.
Owczarek. Autopromocja.
Jesteśmy przed Urzędem Miejskim, miejsca, w którym pracowałam przez siedemnaście lat. Nawet stojąc tutaj, tak czuję się niepewnie.
Panie burmistrzu, jak pan określi relacje pomiędzy panem a pracownikami?
<laughs> Nie, no chyba pan żartuje, panie.
Absolutnie nie.
Relacje są znakomite w moim odczuciu.
Wymiotowałam przed pracą, w pracy i po pracy.
Mnie najbardziej zależało na tym, żeby
Zainteresowanych, mówi konsul generalny Ukrainy we Wrocławiu Jurij Tokar.
Konsulaty z swojej strony wszystkich informują. Mamy jakby stronę internetową, stronę Facebooku, socjalnych media i tak dalej. Także ta informacja rozpowszechni się.
Przypominamy, działa już infolinia dla obywateli Ukrainy, którzy przekroczą polską granicę pod numerem plus czterdzieści osiem czterdzieści siedem siedemset dwadzieścia jeden siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć, plus czterdzieści osiem czterdzieści siedem siedemset dwadzieścia jeden siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć. Z kolei Polacy i posiadacze karty Polaka przebywający na Ukrainie mogą zdobyć niezbędne informacje pod numerem plus czterdzieści osiem dwadzieścia dwa pięćset dwadzieścia trzy osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt, plus czterdzieści osiem dwadzieścia dwa pięćset dwadzieścia trzy osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt. Po południu w Warszawie nadzwyczajny szczyt bukareszteńskiej dziewiątki. Spotkają się przywódcy państw stanowiących wschodnią flankę NATO: Polski, Czech, Bułgarii, Estonii, Litwy, Łotwy, Rumunii, Słowacji i Węgier. Udział w rozmowach weźmie także przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen. Otwarcie spotkania o czternastej, godzinę później wszyscy uczestnicy wezmą udział w wirtualnym szczycie Sojuszu Północnoatlantyckiego. Ustalenia przywódców państw Europy Wschodniej poznamy wieczorem. Dziś potrzebujemy dobrze zorganizowanego państwa polskiego na granicy wschodniej, które będzie przyjmowało dziesiątki tysięcy uchodźców z Ukrainy.
Mówił w poranku Radia Tok F M były minister spraw wewnętrznych i administracji i były minister spraw zagranicznych Grzegorz Schetyna z Platformy Obywatelskiej.
Ja chcę mieć pewność, że na każdym przejściu na granicy polsko-ukraińskiej są szpitale polowe, są miejsca, gdzie będą przyjmowani uchodźcy. Przecież to jest kwestia najbliższych kilku, kilkunastu czy kilkudziesięciu godzin, że taka sytuacja będzie, będzie możliwa.
Jak przekonywał nasz gość, może to być krytyczny moment.
Widać, że ten ostrzał się zwiększa, widać większą, jeszcze większą agresję ze strony wojsk rosyjskich, więc my jako kraj sąsiadujący, jako kraj graniczny, kraj Unii Europejskiej musimy być na, na to wszystko przygotowani.
A ciężko nie odnieść wrażenia, że nie jesteśmy, uważa Grzegorz Schetyna.
To są informacje Tok F M.
Na wojskowych Powązkach w Warszawie dziś ostatnie pożegnanie Daniela Passenta, dziennikarza i felietonisty Polityki, gospodarza programu Goście Passenta w Tok F M i dyplomaty. Uroczystości pogrzebowe zaczną się o czternastej. Rodzina prosi o nieskładanie kondolencji i nieprzynoszenie kwiatów. W zamian można wesprzeć redakcję OKO press datkiem do wystawionej puszki. Uroczystości będzie można śledzić na profilu naszej stacji na Facebooku. Pełne wydanie informacji w Tok F M o jedenastej.
Pogoda.
Dzień raczej pochmurny, ale wszędzie możliwe przejaśnienia. Przelotny deszcz niewykluczony w Małopolsce i na zachodzie kraju. Termometry pokażą dziś od czterech stopni na Podlasiu i pięciu na krańcach wschodnich, poprzez sześć w centrum kraju, aż po siedem w Wielkopolsce, Lubuskiem i na Dolnym Śląsku.
Radio Tok F M. Pierwsze radio informacyjne. Owczarek.
Państwa i moim gościem jest pani doktor Marta Kindler, Ośrodek Badań nad Migracjami, Uniwersytet Warszawski oraz Instytut Stosowanych Nauk Społecznych Uniwersytet Warszawski. Rozmawiamy o uchodźcach z Ukrainy. Przed informacjami wspomniała pani, że w dwa tysiące czternastym roku zmienił się charakter migracji z Ukrainy do Polski.
Tak, zmienił się jak najbardziej. Ja może zaraz nawiążę jeszcze do tego pytania, ale chciałam jeszcze dopowiedzieć, ponieważ pytał pan przed przerwą o tą różnicę w przyjęciu uchodźców, tak, jeżeli chodzi o to, o tą taką niechęć tak naprawdę do przyjmowania uchodźców na granicy polsko-białoruskiej, między innymi z Afganistanu i obecny no, otwartość, jeżeli chodzi o przyjmowanie uchodźców z Ukrainy.
Tak, bardzo proszę.
No, jeżeli pomyślimy sobie o tym, że w latach dziewięćdziesiątych, tak, i na początku dwutysięcznych Polska de facto procedowała ponad dziewięćdziesiąt tysięcy wniosków o status uchodźcy w związku z, z wojnami, tak, jeżeli chodzi o pierwszą i drugą wojnę czeczeńską. I tak te osoby po prostu zostały przyjęte do ośrodków dla uchodźców, przeszły przez procedurę i jakby to nie był żaden problem, tak? I potem ta zmiana następuje, jeżeli chodzi o taki stosunek właśnie do uchodźców i de facto upolitycznienie samej migracji i stosunku do migrantów i do uchodźców w roku dwa tysiące piętnastym wraz z tak zwanym kryzysem uchodźczym lub tak zwanym kryzysem migracyjnym w Europie, Polska wtedy po raz pierwszy jakby w, podczas wyborów, tak, do parlamentu pojawiają się właśnie takie antyuchodźcze, antymigracyjne um, oświadczenia polityków. No, był to sposób na to, żeby zjednać sobie elektorat. Polska <clears throat> wówczas też odmawia tak naprawdę udziału w tym unijnym mechanizmie realokacji i przesiedleń um, i, i uważa, że to jest jakby kwestia bezpieczeństwa Polski. Tak? Czyli tutaj mamy taką zmianę w nastawieniu do migrantów, jest upolitycznienie tego tematu i um, potem to narasta. Tak? Widzimy w dwa tysiące szesnastym roku też, tak, już um, to, um, w Terespolu była ta sytuacja z, tak, z, um, uchodźcami, którzy w, utknęli na dworcu w Brześciu też i, i polski rząd tak naprawdę od tego czasu niestety systematycznie łamał zarówno polskie, jak i międzynarodowe prawo, tak? Gdzie odsyłano te osoby z powrotem na Białoruś w tym momencie, gdzie tak de facto nie, nie istnieje żaden system azylowy. Więc jakby tutaj to jest podyktowane też właśnie zmianą dyskursu politycznego, zmianą dyskursu publicznego i w tym momencie też widzimy w danych, jak się zmienia stosunek Polaków, tak? W latach dziewięćdziesiątych i potem już na początku dwutysięcznych Polacy, jak patrzymy na badania opinii publicznej, byli, stawali się coraz bardziej otwarci dla właśnie też jakby innych nacji. A niestety ta sytuacja bardzo dynamicznie zaczęła się zmieniać właśnie po dwa tysiące piętnastym roku też i mamy coraz, między innymi w Eurobarometrze, tak, Polacy mówili, że są bardzo zaniepokojeni migracyjną sytuacją w Europie, tak, napływem cudzoziemców, tak, to widziane było jako kluczowy jakiś taki problem dla wspólnoty europejskiej, mimo że i jakby dużo większe te lęki są u Polaków niż na przykład w Szwecji, tak, gdzie, gdzie tych, tych migrantów de facto jest dużo więcej. Tak samo jeżeli spojrzymy na dane Europejskiego Sondażu Społecznego, tak, to tutaj um, i to, to zagrożenie jakby um, jest na przykład dużo wyższe też w Polsce niż, nie wiem, w Wielkiej Brytanii. Um, I to, co nas tutaj wyróżnia też, i to znowu już ta różnica między tym stosunkiem do uchodźców z Ukrainy, a uchodźców de facto z krajów muzułmańskich jest bardzo niestety wysoki, też niechętny stosunek do imigracji, do, na przykład do stosunek właśnie do muzułmanów, tak? To w tych danych widać i, i, i widać, że ten niestety stosunek do imigracji w Polsce ma podłoże etniczno-rasowe, tak? Czyli takich uprzedzeń też rasowych. I to widać też w polityce państwa.
Czyli zmienia się ten charakter migracji z Ukrainy do Polski po roku dwa tysiące czternastym i mm, prawdopodobnie będzie się zmieniał teraz, tak? Bo, bo Polska raczej...
Tak, jak najbardziej. Ten stosunek, ten charakter migracji zmienił się, jakby, bo ja teraz mówiłam o samym dyskursie, nastawieniu, tak?
Mhm, tak.
A jeżeli chodzi o charakter, on, ta skala migracji do Polski była niewielka dotychczas, tak? Ona była, to były przede wszystkim migracje sezonowe, czasowe, zarobkowe. Ona po dwa tysiące czternastym roku w związku z tym oczywiście, że nastąpiła agresja rosyjska, konflikt, między innymi wówczas też już próbowano um, składać wnioski o status uchodźczy. Te wnioski były odrzucane wtedy, ponieważ nie cały jakby obszar Ukrainy był objęty działaniami wojennymi, tak? Więc jakby nie było podstawy prawnej, ale też taką zmianę widać poważną w tym, że po prostu dużo jest więcej wniosków o status właśnie pobytowy i, i co oznacza też, że te osoby też przyjeżdżają tutaj z rodzinami, także to już nie jest tylko taki cyrkulacyjny, sezonowy charakter czy czasowy tej migracji.
I teraz sądzi pani, że jeszcze bardziej, czy jeszcze bardziej, że się zmieni na to, że Polska będzie, stanie się co krajem już docelowym, w którym można się osiedlić, ale to rozumiem, że też nie jest takie proste, no bo to nie jest tak, że z, z powodu wojny Polska nagle powie, dobrze, to osiedlajcie się, tylko rozumiem, że i tak będzie musiała rozpatrywać status każdej osoby, czy, czy decydować o statusie każdej osoby indywidualnie.
Tak, dokładnie. No, wszystkie te osoby będą musiały przejść przez tą procedurę i prawdopodobnie większość z tych osób jednak otrzyma ten status uchodźcy. No najważniejsze jest tak naprawdę, żeby te osoby miały szansę jak najszybciej się usamodzielnić. Tak? Jakby w Polsce jest bardzo już duża wspólnota ukraińska. Um, y, tak? To, to są osoby, które no, bardzo szybko się odnajdują i w, na rynku pracy, y, i, i, i też w polskim społeczeństwie. Um, y, też pamiętajmy o tym, że jakby oczywiście mm, te społeczności ukraińskie, migrantów ukraińskich, one są nie tylko w Polsce. Jest, jest bardzo dużo migrantów też z Ukrainy we Włoszech, w Hiszpanii, więc ja myślę, że część osób też postanowi dołączyć tam do swoich rodzin, ale na pewno, no na pewno ten napływ teraz będzie bardzo duży i no, myślę, że de facto dużo osób będzie chciało zostać w Polsce, bo to też No, część tych osób też zostawiła część swoich rodzin nadal w Ukrainie, tak? I jest to w tym momencie najbliższy kraj i jest jakaś potencjalna szansa jednak może na, nie wiem, tak, potencjalny powrót, na wsparcie tych, tych bliskich które, które, osób, które są w Ukrainie.
A czy Polska rozumiana jako właśnie rynek pracy i administracja jest gotowa na tak dużą falę, czy na tak spodziewanie dużą falę?
Ja myślę, że jakby jeżeli chodzi o rynek pracy, to no, tutaj jest, jest sporo takich rozwiązań, które jakby ułatwiają ten dostęp, tak? Jeżeli to będą osoby, które otrzymają status uchodźcy, no to one mają de facto potem dostęp do rynku pracy, nie potrzebują w tym momencie już zezwolenia. I no, jeżeli chodzi o miejsca pracy, to no, są oczywiście też specjalistyczne potrzeby, tak, jak jeżeli chodzi o pracowników na przykład I T, ale no, myślę, że jeżeli chodzi o nie wiem, usługi, tak, to, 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 to te miejsca są, tak, i ja myślę, wydaje mi się, że um, jakby tu um, Polska znajdzie uh, też przestrzeń na to, um, żeby, żeby tego typu pracowników um, zatrudnić. Um, Myślę, że duże wyzwanie jest natomiast, jeżeli chodzi o te prace sezonowe, tak? Jeżeli chodzi o pracę na przykład w rolnictwie, tak dotychczas jakby dzięki właśnie tym pracownikom sezonowym z Ukrainy rolnictwo w Polsce w ogóle dobrze funkcjonowało, tak? Już jest bardzo mało Polaków, którzy są chętni, żeby zbierać truskawki, zbierać jabłka, tak? I te pytanie jest teraz, no, tej siły roboczej takiej sezonowej już de facto nie będzie. W momencie, w którym te osoby zamieszkują w Polsce, tak, to koszty życia ich są na tyle duże, że no im też po prostu dla nich to nie będzie w żaden sposób opłacalne, żeby pracować za mniejsze pieniądze niż Polacy tu mieszkający. Więc tutaj widzę raczej taki dylemat.
Czyli możemy się pożegnać z truskawkami.
No, na pewno będzie to wyzwanie, tak? Kto, tak, kto zajmie się tą, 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 tą pracą sezonową w tym momencie.
A jakie jeszcze wyzwania widzi Pani, jeżeli chodzi o napływ, czy zwiększony napływ uchodźców do Polski?
Ja tak z jednej strony duży, bardzo pozytywnie widzę to, że teraz jest taki, jakby taka solidarność, tak, po stronie Polaków. Też byłam wczoraj pod ambasadą rosyjską. Widać było, że przyszło dużo osób, dużo więcej niż na przykład w niedzielę było na Placu Zamkowym, gdzie była dosłownie garstka. Jest chęć pomocy, tak? No ale potem tak przyjdzie jakby taki dzień powszedni, gdzie no jest też dużo wyzwań, tak? W, w momencie, kiedy te osoby no, muszą się odnaleźć w, w nowym miejscu. Tak, jakby poza takimi praktycznymi też kwestiami, właśnie jeżeli chodzi o jakieś informacje prawne, ale to nie, nie mamy tak naprawdę na przykład kursów języka polskiego, takich jakby systemowo pro, proponowanych, tak, za darmo, na które te osoby mogły uczęszczać, żeby przyspieszyć ten proces jakby integracji w polskim społeczeństwie. Jest bardzo mało tak zwanych asystentów międzykulturowych w polskich szkołach, tak? A obecnie naprawdę co już prawie co trzeciej polskiej szkole mamy dzieci z doświadczeniem migracyjnym i teraz tych dzieci będzie dużo więcej. To będą też dzieci tak naprawdę straumatyzowane i w ogóle no, dorośli też tak de facto po, po takich przeżyciach. Więc y, bardzo jest potrzebna pomoc psychologiczna, taka no też systemowa, tak? To powinno być wszystko rozwiązane w sposób systemowy, a nie, że um, spoczywa to na barkach organizacji pozarządowych, które są też niedofinansowane w tym momencie, um, czy, czy, czy na wolontariacie. Jakby ten wolontariat oczywiście jest wspaniały i to, że się ludzie mobilizują, że gotowi są otwierać swoje mieszkania, udostępniać, nie wiem, kanapy w pokojach, tak żeby, żeby ktoś teraz tu i teraz mógł te kilka dni, kilka, nie wiem, czy kilka tygodni jakoś przetrwać na początku, ale to nie jest długofalowe rozwiązanie.
Bardzo, bardzo pani dziękuję. Pani doktor Marta Kindler, Ośrodek Badań nad Migracjami, Uniwersytet Warszawski oraz Instytut Stosowanych Nauk Społecznych Uniwersytetu Warszawskiego była państwa i moim gościem. Informacje już za kilka minut o godzinie jedenastej. Po informacjach wracamy.